To dzisiaj, 14 października, obchodzimy Dzień Edukacji Narodowej, potocznie zwany Dniem Nauczyciela. Święto to upamiętnia rocznicę powstania Komisji Edukacji Narodowej. Z naszymi kamerami odwiedziliśmy zespół szkół nr 1 w Limanowej.
W tym roku Dzień Nauczyciela w Zespole Szkół nr 1 będzie obchodzony w sposób uroczysty. Dzisiaj już mieliśmy spotkanie z młodzieżą 4 LO, natomiast jutro będzie konferencja Rady Pedagogicznej, na której oficjalnie złożę podziękowania nauczycielom i wręczę nagrody dyrektora z okazji Dnia Edukacji Narodowej, a następnie będzie spotkanie z Radą Rodziców całego zespołu szkół nr 1.
Zapytaliśmy także uczniów, za co cenią swoich nauczycieli.
Po pierwsze za kompetentność. To naprawdę jest cecha odpowiednia dla każdego nauczyciela. Każdy nauczyciel powinien być kompetentny, tak. Wywiązywać się ze swoich zadań i po prostu nauczać. Nauczać, nie dawać uczniom luzu. Powinni się starać, aby było jak najlepiej.
Każdy uczeń z pewnością ma swojego wymarzonego nauczyciela. Jaki on jest?
Przyjacielski.
Nie. Powinien wpisywać tylko dobre oceny, ale powinien też uczyć, tak żeby to było w miarę na równi.
Ja uważam, że nauczyciel powinien być dla ucznia przyjacielem po prostu, tak?
Na pytanie to odpowiedzieli nam także nauczyciele.
Trudno komuś, kto sam jest nauczycielem, o tym mówić, ale wydaje mi się, że wymarzony nauczyciel to przede wszystkim nauczyciel, który stawia swoim uczniom wysokie wymagania, ale też stawia sobie wysokie wymagania, który oczekuje od uczniów spełniania pewnych wymagań, ale też pomaga uczniom w ich realizacji.
Dobry nauczyciel to przede wszystkim nie tylko ten, który wymaga, ale również ten, który świeci dobrym przykładem i ponadto jest sprawiedliwy. Uczniów traktuje poważnie, podmiotowo, dba o ich godność, co nie znaczy, że nie wymaga. Uczeń doskonale wie i szanuje takiego nauczyciela, który wymaga, jest obiektywny, sprawiedliwy i szanuje ucznia jak każdego drugiego człowieka. Jeśli taki jest nauczyciel, to jest on już bardzo blisko ideału.
Na koniec pozostaje nam tylko złożyć życzenia dla wszystkich nauczycieli.
Wytrwałości, przede wszystkim wytrwałości.
Pozdrawiam wszystkich nauczycieli, wszyscy są naprawdę bardzo w porządku.
Ja również życzę wszystkiego dobrego z okazji ich święta.